Te słowa wyśpiewane przez zespół Chaby działający przy klubie seniora Wronieckiego Ośrodka Kultury muzycznie podsumowują trzeci festiwal produktu lokalnego, który odbył się w Wartosławiu koło Wronek. Impreza organizowana jest co roku w innej miejscowości przez Stowarzyszenie Puszcza Notecka, które wspierane jest m.in. przez gminne samorządy i Departament Programu Obszarów Wiejskich Wielkopolskiego Urzędu Marszałkowskiego. Ale oprócz muzyki najważniejsze były stoiska z produktami lokalnymi. Jedno z nich należało do mieszkanki Mościjewa. 3 lata temu pasję pani Ewy dotyczącą zbierania i suszenia ziół znała tylko jej rodzina, ale odkąd została zachęcona do aktywności przez członków lokalnej grupy działania, okazało się, że te rzadkie umiejętności mogą być źródłem dochodów i sposobem na mały biznes.
Moda jest na te zioła, bo zioła pomogą. Bo zioła są naprawdę dobrym lekarstwem, one na dużo pomagają. Ale trzeba wiedzieć, kiedy brać, kiedy zbierać, jak stosować. Bo zioła mogą leczyć, ale mogą zaszkodzić. To nie jest takie łatwe. Trzeba wiedzieć, że trzeba zebrać po rosie, a nie w mrozie, bo jak będą mokre, one nie będą schnąć.
Na festiwalu produktu lokalnego nie zabrakło tradycyjnego jadła. Nie można było na nim zjeść hot doga czy pizzy, ale wzięciem cieszył się chleb ze smalcem i kiszonym ogórkiem. A prawdziwy smalec, jak się okazuje, musi być robiony według starej receptury.
A smalec jednocześnie od swojego zabijania, od świniek swoich z podwórza, takich karmionych na takich produktach domowych. No i wtedy też dużo, dużo czosnku, dużo cebulki, majeranek, jabłko.
Tajemnicą natomiast był przepis na najsmaczniejszą strażacką grochówkę, jaką przygotowali członkowie Ochotniczej Straży Pożarnej z Wartosławia. Dla łasuchów były także ciasta, faworki czy domowej roboty placki ziemniaczane, o które zadbały panie z koła gospodyń wiejskich w Wartosławiu. Oprócz tych smakołyków Festiwal Produktu Lokalnego pokazał, że do łask wraca rękodzieło ludowe.
Lubię robić zazdrostki do okien i później różne takie zawieszki.
Impreza była okazją do otwarcia wyremontowanej świetlicy w Wartosławiu. Wniosek złożony przez Urząd Gminy Wronki za pośrednictwem stowarzyszenia został zakwalifikowany do dofinansowania z funduszy PROW. Uzyskana w ten sposób kwota dotacji w wysokości 105 tysięcy złotych pozwoliła m.in. na wymianę dachu, stolarki okiennej, założenie instalacji centralnego ogrzewania i zakup wyposażenia. Świetlica ma być miejscem, które tętni życiem.
Są organizowane tutaj imprezy okolicznościowe, festyny, które Są organizowane nie tylko do mieszkańców Wartosławia, ale i całej gminy. Wspomnę tutaj o festynie dla dzieci, który skupia corocznie kilkaset dzieciaków.
I tyle samo osób przewinęło się przez Festiwal Produktu Lokalnego, a była to już trzecia impreza z tego cyklu. A wszystko po to, aby pobudzić rozwój społeczno-gospodarczy regionu w oparciu o walory turystyczne Puszczy Noteckiej i krainy Stu Jezior, czyli ziemi międzychodzkiej.
Stowarzyszenie działa w oparciu o fundusze unijne, o Program Rozwoju Obszarów Wiejskich Oś Czwarta Lider. Myśmy zdobyli ponad 9,5 miliona złotych, które na lata 2007-2013 dystrybuujemy nie tylko na aktywizację społeczności wiejskiej, ale również udzielamy dotacji dla biznesu, dla rolników, dla osób fizycznych, ale również dla sektora publicznego.
Stowarzyszenie, wskazując do dofinansowania różne projekty, zwraca uwagę na to, aby wspierać inicjatywy oddolne kół gospodyń wiejskich, rolników, którzy pragną zwiększać swoje dochody, czy młodych osób chcących założyć swój biznes. Ale jak pokazuje ta wystawa, stowarzyszenie podejmuje również działania, które mają ocalić od zapomnienia nasze obrzędy i zwyczaje. Cykliczny konkurs fotograficzny pod hasłem Niezapominajka przywraca nasze wielkopolskie tradycje. Ostatnie dwa dotyczyły wielkanocnych stołów i przydomowych ogródków.